Występ, który miał być żartem, wywołał furię po drugiej stronie sceny politycznej, a wszystko za sprawą piosenki, którą wykonał pan poseł Łukasz Mejza wraz z Dariuszem Mateckim. Czy rzeczywiście padł tam jakiś wulgaryzm, czy to była taka mała szpileczka w stronę obozu rządzącego?
Dzień dobry Polsko, dzień dobry panie redaktor, witamy serdecznie państwa. Panie redaktor, jeśli chodzi o wulgaryzmy i jeśli chodzi o agresję, nie tylko słowną agresję, to akurat tutaj specjalistami jest ta druga strona politycznego sporu. My po prostu śpiewaliśmy delikatną polityczną przyśpiewkę w sposób całkowicie kulturalny wraz z panem posłem Mateckim, którego serdecznie pozdrawiamy, w sposób, który był w granicach dobrego parlamentarnego obyczaju, jak i również kultury osobistej. To druga strona próbowała przedstawić to w takich całkowicie ciemnych, negatywnych barwach, a to nie było zgodne z prawdą. Zresztą, jeżeli Państwo chcecie, to ja chętnie tę przyśpiewkę zaśpiewam i sami Państwo ocenicie, czy były tam wulgaryzmy, czy nie.
No dobrze, to posłuchajmy.
Staszek piątka, Tomek dycha, a dwudziestka dla Giertycha. Oni chcieli dużo siana, mają doktrynę Neumana. Staszek piątka, Tomek dycha, a dwudziestka dla Giertycha. Każdy liczy, każdy chwyta, byle więcej wziąć z koryta. Także jak widzicie, szanowni państwo, tam nie ma żadnych wulgaryzmów. Prosta przyśpiewka, która mówi o esencji Platformy Obywatelskiej.
Drodzy Państwo, dajcie znać, co sądzicie, czy w tej piosence pojawiły się wulgaryzmy, czy jednak nie. No i tutaj może pojawić się tak obawa pana Grodzkiego, że jak stwierdziła prokuratura, ponad dwieście osób wskazało, że przyjmował on korzyści majątkowe.
No, szanowni państwo, to jest, gdyby to było, gdyby to było śmieszne, to określilibyśmy, określilibyśmy to mianem cyrku, natomiast no, to jest dramat polskiego życia publicznego, że takie osoby są w nim obecne, że takie osoby piastują najwyższe funkcje publiczne, bo przecież przypominam, że ten gość był marszałkiem Senatu, był trzecią osobą w państwie. A jeszcze gorsze jest to, że takie osoby mają czelność, mają tupet wypowiadać się na tematy związane z, z prawem, mają czelność wypowiadać się i krytykować chociażby przedstawicieli prawej strony sceny politycznej.
No i teraz też jest toczony proces naszemu prezesowi, prezesowi Republiki Tomaszowi Sakiewiczowi. Co pan o tym sądzi?
No ja uważam, ja uważam, że pan prezes Sakiewicz jest bohaterem polskiego życia publicznego. Gdyby nie pan prezes Sakiewicz i, i jego działalność, nie wiedzielibyśmy o wielu patologiach życia publicznego związanego z tą stroną lewicowo-liberalną. Także panie prezesie, proszę się trzymać, proszę być dzielnym i nadal iść wyprostowanym wśród tych, którzy, którzy klęczą i absolutnie, absolutnie nie ustawać w tej, w tej swojej misji.
A wróćmy do talentu muzycznego. Jak długo pan śpiewa? No bo głos mocny, dobry, lekka chrypka nawet się pojawia.
No to z ust profesjonalnej piosenkarki, takiej jak pani redaktor, no to wielkie słowa, za co serdecznie dziękuję. Śpiewam od kiedy pamiętam, śpiewam od dziecka. Tradycje artystyczne są bardzo bogate w mojej rodzinie, ale robię to absolutnie hobbystycznie. No tutaj, tak jak pewnie cała Polska wie, wskrzesiliśmy nieco tradycje śpiewacze w polskim parlamencie. Głównie są to piosenki i pieśni patriotyczne, ale też przeplatane takim nieco bardziej humorystycznym, rozrywkowym repertuarem. Ja uważam, że ma to swój klimat i uważam, że również takie kontynuowanie pewnych tradycji, jak i też, jak i też szacunek w ten sposób wyrażany dla naszej pięknej historii, dla naszych wspaniałych polskich bohaterów, to rzecz niezwykle ważna i istotna.
Czyli po posiedzeniach sejmowych jest także czas na muzykę.
Oczywiście, że tak i, i lepiej, że spotykamy się w takim gronie, że śpiewamy, że, że ten czas jest spędzany w sposób kulturalny, a nie tak jak w przypadku posłów Platformy, którzy bardzo często tego alkoholu nadużywają, wszczynają różnego rodzaju awantury, wszczynają burdy, no i psują te piękne tradycje tego, tego miejsca.
Panie pośle, muszę zapytać o temat mocno kontrowersyjny, który rozgrzał przestrzeń medialną w ostatnim czasie. Można powiedzieć, że niektórzy gonią za marzeniami, pan poseł gonił za samolotem dwieście kilometrów na godzinę, na, godzinę na, na trasie S trzy, patrole policji, no i szum medialny. Jak się pan odniesie do tej sytuacji? Czy już trochę emocje opadły?
To prawda, goniłem za samolotem i nie dogoniłem, no bo ostatecznie mnie na pokład tego samolotu nie wpuszczono, po prostu się spóźniłem. Chciałbym Państwa przeprosić za to, no bo to było głupie zachowanie, ja tego zachowania żałuję, nie powinienem był się tak zachować. Oczywiście zrzekam się natychmiast immunitetu, zapłacę oczywiście mandat, czy w tym przypadku już teraz grzywnę, do tego równowartość tego mandatu zobowiązałem się przekazać na cele związane z, z ofiarami wypadków drogowych, ale też kategorycznie protestuję, aby być zestawianym w jednym szeregu z takimi bandytami drogowymi jak Donald Tusk czy Grzegorz Schetyna. Bo ja przekroczyłem prędkość i okej, to było głupie, przepraszam. Nie powinienem był się tak zachować, ale przekroczyłem prędkość na pustej trasie szybkiego ruchu. Jak praktycznie chyba każdy Polak. Praktycznie każdy tę prędkość w swoim życiu, czy to na autostradzie, czy właśnie na drodze szybkiego ruchu przekroczył. A Tusk czy Schetyna przekroczyli tę prędkość ponad dwukrotnie w terenie zabudowanym, co jest potencjalnym morderstwem drogowym. Więc Platforma Obywatelska i politycy to są ostatni ludzie, którzy powinni wypowiadać się na ten temat. I to ja za swoją, za swoje zachowanie przeprosiłem, poniosę pełną odpowiedzialności, bo też właśnie w przeciwieństwie do polityków Platformy ja jestem charakternym chłopakiem, a nie jakimś Grodzkim, który będzie chował się za immunitetem, czy jak inny bohater Platformy mdlał na widok organów ścigania. Ja poniosę pełnię odpowiedzialności, natomiast ta sprawa została rozdmuchana do tego, co najmniej jak ja bym, jak ja bym dopuścił się jakiegoś ataku terrorystycznego. Proszę zobaczyć, jak funkcjonują w Polsce media. Tusk przekracza prędkość razy dwa, ponad dwukrotnie w terenie zabudowanym, gdzie mogło mu tam wybiec dziecko, gdzie mógł potrącić jakąś staruszkę, która poruszała się przy drodze, gdzie mógł rozjechać całą rodzinę, czy wjechać komuś do domu. I media praktycznie o tym milczą.
Pojawiają się też komentarze, że gdyby przyjął pan ten mandat, to nie byłoby takiej afery.
E, tak, natomiast ja naprawdę spieszyłem się na lotnisko i ja jestem gościem, który normalnie mandaty przyjmował do tej pory. Chętnie Państwu, chętnie Państwu pokażę na, na dowód czego screena z systemu mObywatel. To jest mandat, który już mi się skasował. Natomiast osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest mandat zapłacony, więc jak ja bym był takim posłem, jak mi tutaj imputuje...
Może pokażemy później to.
Tak, tak, bardzo chętnie, oczywiście. Jak mi, jak mi imputuje Platforma Obywatelska, to ja bym w ogóle mandatów nie przyjmował. A jakoś przyjmowałem do tej pory przez całe swoje życie, również wtedy, gdy, gdy byłem posłem, płaciłem. Tutaj naprawdę mi się spieszyło. Teraz już wiem, że to był błąd. Trzeba było zapłacić i tak się na ten samolot spóźniłem i tak. Dlatego jeszcze raz, jeszcze raz Państwa przepraszam i obiecuję, że takie zachowanie więcej nie będzie miało miejsca. Natomiast kategorycznie protestuję, aby zestawiać mnie z takimi bandytami drogowymi, jak wcześniej wspomniany Tusk czy Schetyna, czy Kraśko, idol faktów. Wiedzą Państwo, że on na przykład jeździł bez uprawnień i teraz ten sam T V N, który ma na pokładzie takiego gościa, nie wywalił go, próbuje jeszcze mnie krytykować. Zobaczcie, jacy to są hipokryci. Zobaczcie, z kim my mamy do czynienia. Czy Najsztub, kolejny, kolejny idol, Cimoszewicz, przecież Cimoszewicz potrącił kobietę na pasach i uciekł z miejsca wypadku. I on dalej dla nich jest bohaterem. A tutaj ja, owszem, przekroczyłem prędkość, ale przypomnę na S T, przeprosiłem od razu. Natychmiast powiedziałem, że się zrzekam immunitetu, a oni z tego robią, e, robią totalną awanturę. Także zobaczcie, jak bardzo odklejeni to są ludzie, jak pełni fałszu, jak pełni hipokryzji. Nie mówiąc już oczywiście o tym, że komisja immunitetowa, owszem, powinna zajmować się również i takimi sprawami, ale ma do rozpatrzenia dużo ważniejsze sprawy, sprawy chociażby Grodzkiego czy sprawy Giertycha, które są nieustannie zamiatane pod dywan. To są naprawdę ważne tematy i fajnie by było, jakby Platforma Obywatelska i słuszne jej media, takie jak Gazeta Wyborcza czy T V N, w końcu zwróciły na to uwagę.
Jak się pan odniesie do ostatniego wywiadu Kuby Wojewódzkiego, u którego gościł Donald Tusk? Powiedział, że spełnił trzydzieści jeden procent na tyle, ile tutaj ludzie oddali na niego głos.
To znaczy, panie redaktor, ja mam ciekawsze rzeczy do robienia w życiu niż odnoszenie się do wywiadów przeprowadzanych przez sześćdziesięciodwulatka pozującego na osiemnastolatka z Donaldem Tuskiem, który też chce być bardzo młodzieżowy, ale ewidentnie peron mu już odjechał. No, Donald Tusk nigdy nie wiązał się za mocno z obietnicami wyborczymi, tylko ja mam wrażenie, że to nie jest wcale jego problem. To jest problem po pierwsze Polski, po drugie jego wyborców, bo kłamca zawsze kłamie. I teraz jeżeli ktoś wierzy Tuskowi, wierzy w to, że on będzie spełniał swoje obietnice wyborcze, no to przepraszam, że to powiem, ale jest idiotą. Po prostu jest idiotą, bo Tusk zawsze będzie kłamał i oczywiście, że teraz nie wyjdzie i nie powie, słuchajcie, znowu was okłamałem, po raz setny was okłamałem, kłamałem w dwa tysiące piątym, kłamałem w dwa tysiące siódmym, w dwa tysiące jedenastym i teraz też kłamię. I ja nigdy nie miałem zamiaru spełnić tych obietnic wyborczych, chciałem tylko nachapać się, chciałem tylko dorwać się do władzy, jak już jestem u władzy, to w sumie mnie to w ogóle nie interesuje. To jest doktryna Donalda Tuska, kłamać, kłamać, kłamać. W związku z tym, jeżeli ktoś wierzy w to, no jasne, to na co on liczył, że będzie miał sto procent, no to, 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 to sorry, no ale to jest dla mnie totalnie niepoważny gościu. Zresztą on w tym wywiadzie był zupełnie bez formy, ten Wojewódzki musiał go wyciągać za uszy, musiał mu pomagać. No jak dla mnie e, gościu, który wie, że za chwilę nadchodzi noc komety i to jest jego polityczny koniec. Ja zachowałem się głupio. Nie powinienem był się tak zachować, za co przepraszam. Przekroczyłem prędkość na S, na pustej drodze, a taki Tusk czy Schetyna przekroczyli prędkość w terenie zabudowanym. I teraz uważajcie, szanowni państwo, kto z was w życiu nie przekroczył prędkości na drodze szybkiego ruchu czy na autostradzie? Kto z was? Niech pierwszy rzuci kamieniem. Ja przekroczyłem, przepraszam, nie powinienem był tego robić, ale przekroczenie w terenie zabudowanym, gdzie to są, gdzie to jest potencjalne morderstwo drogowe. I teraz ci sami ludzie mają czelność mnie oceniać. Zobaczcie, jaka to jest banda hipokrytów. Zobaczcie sobie na T V N. Szanowni Państwo, oni trzymają na pokładzie Kraśko. Wy wiecie, że Kraśko jeździł bez uprawnień przez wiele, wiele czasu? I oni chcą mnie krytykować. Ja wiem, że zachowałem się źle. Biorę winę na klatę, przepraszam, nie chowam się za immunitetem jak Grodzki, nie mdleję jak inny bohater Platformy, ale na Boga, niech ci, ci ludzie są ostatni, żeby móc mnie oceniać.